Witam bardzo serdecznie w drugiej części filmiku Assassin's Creed z komentarzem oczywiście. Tutaj widzicie, trochę przeszedłem już miasto Wenecja. Piękny skok na główkę, już dużo motywów związanych w grze. Dobra, sobie płynę. Po prostu jest wykorzystane już to, można pływać pod wodą, można normalnie pływać, jest wykorzystany ten motyw, bo przecież super wojownik, który potrafi dosłownie wszystko w pierwszej części. Nie wiem dlaczego to jest dla mnie dość śmieszne, śmieszne, sprzeczne, bo nie potrafi pływać, więc dobrze, że chociaż w drugiej części Ubisoftowi udało się skonstruować ten motyw, że można pływać. O, zobaczmy, wskoczyłem sobie na taką, nie wiem jak to nazwać, jakąś łajbę, mini łajbę, no i sobie wiosłuję. Oczywiście teraz idę do, do, na minimapie do takiego punktu, które, do, pośrednictwem którego mogę wykonywać misję. Wam pokażę. Płynę sobie. Już jedna łódka stoi, więc to sobie doskoczę. Sakra, teraz widać, jaki jest właśnie silnik graficzny w tej grze, udowadnia. Dobra, misja.
Ah, Ezio. I was hoping you might return.
To będę musiał wykonać
I want your advice on something.
Of course.
misję oczywiście do jednego gościa.
Tell me what troubles you.
Pewnie będę musiał kogoś zabić.
Emilio has turned some of my own men against me.
Na pewno.
Bribery and blackmail, is it?
<laughs> Dobra, tutaj pogadają.
Yes, and we cannot strike until the traitors are dealt with.
Już jak widzicie, to już widzę, widzicie zbroja, nagolenniki.
They're still somewhere in this district, keeping tabs on us and reporting back to Emilio.
Nawet szatę sobie zmieniłem, czego w pierwszej części nie można było zrobić, więc jedynka mi się nie podobała, ale dwójka to jest już gra dla graczy.
Not for much longer, they're not.
Wymagające graczy, można by powiedzieć. Dobra. Jedziemy do ziomka, do gostka. Taka przestrzeń to normalnie dla niego to jest z palcem w tyłku. Spinam się oczywiście. Tu na mapie mi wskazuje to taki X, takie... Wow, wow, wow! O! To właśnie są te umiejętności. Już bym mógł się zabić. Dobra, jedziemy. To oko. Dobra. Labanie. Pff. Dobra, płyniemy sobie do gostka.
Tylko zaraz zarżnę jak świnie. Mają szansę, są takie cieniaki, że ich mi, ich mi szkoda. O, patrz, widzi mnie. Pach, nie ma. Tam następny. Pożegnaj się z życiem, frajerze. O ty. Co ty sobie myślisz? Dobra, za szmaty go, dobra. Nie umiem pływać, to jest jeden plus. <laughs> Na banie. Fajnie to wygląda. Mi się przynajmniej podoba ten motyw. Ten monter w tej grze. Dobra, wspinamy się na statecznik. Statek. Statecznik lub statek. Dobra, widzą mnie. Czekamy mieczyk. Jedziemy. Dobra. Pach. No dawaj. A ty, ty, ty. Chodź. Ulżę twoim cierpieniom. O ty. No, właśnie tego gościa muszę zabić, więc trochę on potrafi. No, dostałem, ale... Chodź tu. O, kontratak, pach. Nie ma. Następny. Zobaczymy zaraz. Ja sobie walczę pięściami. Można zrobić taki kontratak. O, zobaczcie. Teraz można zrobić mu szyderstwo. Ziomek normalnie spieprza, nie? No to widać, jaki jest mądry. Strażnik. O, o, o. Dobra, jedziemy dalej. Następnego folder, no do następnego celu na mapie. Pięknie na czysto. Na banie. Zobaczmy, jaka woda realistyczna masakra. Nigdy w takiej, w grach nie widziałem. Chociażby nawet w Bioshocku jest tak podobna, ale w Assassinsie jest bardziej wykorzystany silnik graficzny. Moim zdaniem nic się nie różni, ale przynajmniej woda jest lepsza. Myślę, że lepszy silnik nie powstanie graficzny. No chyba że na Direccie dziesiątce. Tak to tak, ale wątpię. Teraz kilka gier tworzyli właśnie na, na tym silniku graficznym, ale... Dobra. Popylamy do punktu. Tutaj mogę sobie ludzi nająć. Kobitki, złodziei i berserkerów, którzy będą mi pomagać, ale ja jadę sam. Wolę samotność. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nie ma co się opieprzać. Także mówię, dla niego to wspięcie się na taki dach to jest... To nie jest żadne wyzwanie. O, tutaj widzę od razu gostka. No chodź, chodź, dawaj. No dawaj, dawaj. Nie wiem po co, ale chłopak nawet nie zdążył wyciągnąć miecza, już po nim dead. Anara. Yamakashi. Nie no, można sobie szaty zmieniać w tej grze. Także ja sobie wziąłem, nie wiem jaki to jest kolor, czarny, czerń, karmazyn lub coś, nie wiem. Już detnąłem gościa.
Jedziemy. Dalej w poszukiwaniu następnego gostka. Masakra. Gra. Dużo można skillów wykorzystać. Położyłem się na niego. No i tetnie. Nie mają szans, nie mają szans w ogóle. I dalej podążam. Myślę, że tutaj gdzieś on będzie. Następny. Po prostu nie chce mi się ich zabijać, ale... No dobra, rzucę sobie go. Sakra, dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Ezio. Następny. Myślę, że recenzja z tej gry okaże się równie dobra niż z pierwszej części. Z pierwszego parta, z pierwszej części, można tak to ująć. Zależy jak to chce, jak to rozumie dla niekumatych. Part albo pierwsza część to jeden chuj. Dobra, zdychaj frajerze. Opa. Co to? Jakiś bóg. Koleś, nie wiem co tam wisi w powietrzu i żyje, no. Faktycznie. Ta gra, czasami wyskakują właśnie takie bugi. Kiedyś też miałem, że zabiłem gościa, on żył, nie? To faktycznie coś nie tak jest, albo coś ze mną, albo z tą grą. Albo z nami. <laughs> Dobra, szukamy frajera, on gdzieś tu musi być. Wzrok orła włączyłem. Gdzie on może być? Gdzie on może być? No dobra, cel zlokalizowany, jedziemy. Już się skapnęli, ale w dupie to mam. O, cywil. No, niestety, no pomyłki się zdarzają. Dobra, jeden. No chodź, o! Nie no, z tymi ostrzami to jest gówno. Wolę z pięściami. No chodź, chodź, chodź. Jeszcze raz i po tobie. No cwaniak, cwaniak. No i po nim. I to będzie na tyle. Do usłyszenia. Z poważaniem, mister Boruch.